Kolejne działanie z zakresu projektu Cyfrowej Platformy Zdrowia Młodzieży. Jest to Multiplier Event. Mamy gości z Centrum Kształcenia Zawodowego z Wysokiego Mazowiecka. Łącznie grupa nauczycieli z uczniami 45 osób. Dodatkowo 27 osób uczestniczyło z tej szkoły zdalnie w naszym wydarzeniu. W prezentacji projektu wzięło udział 16 gości, którzy biorą udział w Erasmus International Staff Week naszej uczelni. Młodzież w ramach tego działania uczestniczyła w prezentacji projektu. Miała za zadanie zainstalować aplikację mobilną na swoich telefonach i wykorzystać możliwości tej aplikacji, przetestować tę aplikację w ramach tam swoich działań oraz brali udział w ćwiczeniach fizycznych w Centrum Sportu Politechniki Białostockiej pod kierunkiem doktor nauk medycznych inżynierii Jolanty Zuzdy.
Uważam, że aplikacja może pomóc osobom, które chciałyby zacząć ćwiczyć po prostu.
Ta aplikacja może zmotywować do działania i pokazać jakieś ćwiczenia przykładowe, jak po prostu zacząć.